Hotel. Tutaj spałem w tym pokoju pod numerem 5. Ewelinka jest obok. Za chwilę jedziemy w góry wysokie, na przełęcz. Wystrój drewno naturalne plus ich freski w drewnie. Tu przed ogródek, przed moim pokojem. Ewelinka jest obok. Tam dalej jeden basen. Za mną są następne dwa baseny. Że bardzo elegancki hotel. Daleko może będzie widać wielbłądy. Tak to wyglądało.
O, zobaczcie, jak fajnie wszyscy idą do szkoły. Powoli trzeba jechać, ale szaty są piękne, kolorowe. Super to wygląda. Ale jechać tędy jest ciężko. Pięknie. Zobaczcie, w takich dosyć intensywnych kolorach, nie? Oni są ubrani. Wow, masa ich idzie, masa. Rewelacja, rewelacja na Bałtyku.
Wielbłądy czekają na turystów. Zjeżdżamy z hotelu, zaraz się zatrzymamy po wodę i śmigamy w wysokie góry.
Dobra, muszę się zatrzymać tutaj na boku.
Tu w tym sklepie kupimy wodę. Tak wygląda szkoła. Zawsze są płoty kolorowo pomalowane. Dzieci jest całe miasto.
Fajnie, fajnie to wygląda, czyli
Niesamowita ilość dzieci.
nie wiem, po ile <laughs> mają, ale no, niesamowita ilość dzieci.
Całe miasto dzieci. Na jednej stronie całe chodniki i na drugiej stronie. Czyli rozmnażanie im dobrze wychodzi.
Chyba muszą, tam jest chyba u nich w piśmie, że ileś tam, no.
W kulturze, tak, tak.
Tak jak ten mówił, że z każdą po 5, czyli 20 razem.
Dzieci zadbane, czyste, ładnie ubrane po ichniejszemu, w ich kulturze, ale też i europejskiej, w dżinsach, t-shirtach.
Tak, ale chłopaki tylko.
Tylko chłopaki, tak, tak. Dziewczynki już Jakiś element musi mieć arabski. Chustę albo jak idzie w spodniach, no to taką bluzę ma białą i chustę albo czarne rękawiczki.
Mhm.
W dalszym ciągu przedmieścia Marrakeszu. Jedziemy w góry na
Cinkę.
Tizincinkę.
Droga 800 zakrętów, tylko 800.
Tylko 800 zakrętów przed nami. Pewnie hardcore, tak jak wczoraj. Przepaście po kilkaset metrów, jak nie kilometrów w dół. Droga 800 zakrętów przed nami. Już zaczynamy kręcić kółeczka w lewo, w prawo. Podjazdy, kamienie z góry, znaki, żeby uważać. Zresztą widać rumowiska na poboczu. Skały są niezabezpieczone.
O kurde.
Wczoraj mieliśmy na środku drogi parę kamieni spadło. Dobrze nie w czasie naszej jazdy. No, proszę, jaka skała pionowa, to nie jest zabezpieczone w ogóle. Osiołki.
Jakaś banda tutaj tych osiołków.
No, banda osiołków.
Ale droga, ja ciebie nie mogę.
Cały czas kręcimy lewo, prawo. Ale to się ponoć dopiero zaczyna, bo wjechaliśmy.
To się zaczęło. To jest dopiero pierwsze 10 kilometrów, a jeszcze 100.
Jeszcze 100 przed nami. Nomadzi.
No droga jest w dobrej kondycji, a ten murek.
Tak, bardzo, sama nawierzchnia jest bardzo ładna.
No i ten murek, nie wiem, czy na wyższe samochody to coś da, ale też jest okej.
No ale przynajmniej psychicznie się lepiej czujesz, że jesteś odgrodzona od przepaści.
No.
I przepaść przed nami. O ja cię, jaka przepaść.
O kurde.
A proszę bardzo, już jest wyprzedzanie.
Idzie, idzie. Wow, nie chciałabym.
Ja cię kręcę, zwariował.
Ja nie mogę. No, ja bym nie chciała być tam w tym samochodzie <laughs> jako pasażer.
<laughs> Wyprzedził, kurwa.
Ja. Łocie.
Nie widzi co z przodu, ale jedzie.
Tak. No dalej, to po prostu
Dalej, dalej, kituje, no, pojechał.
ci ludzie to chyba w tych taksówkach mają pełno w gaciach. <laughs> Nie?
Przed nami dwa samochody z turystami. Te białe. Wszędzie w oknach są kraty. Wszędzie. Okna są okratowane. Policja. Wszędzie policja. Przed chwilą autobusy zablokowały drogę.
A wąski, może wąskie gardło jest i
Mhm.
przepuszcza z jednej raz i z drugiej. A tam autobusy się nie mogą zmieścić na te zakręty powoli.
O.
Proszę, ile policji, wojska.
Oh my gosh.
Coś, aha.
Zobaczcie.
Jedziemy. Wiecie, ile tych gliniarzy jest tutaj. Jedziemy, no ale widocznie tyle musi być, żeby przejechać tą trasę. Ale tu widać wyraźnie efekty trzęsienia, nie? O, lampa jeszcze w domu. Domy powalone. I rząd im dał takie namioty i widzieliśmy całe osiedla wcześniej. Zastanawialiśmy się nad tym, dlaczego tych żółtych namiotów jest tak dużo. A to są ludzie umieszczeni właśnie po tym trzęsieniu ziemi pod tymi namiotami. Po trzęsieniu ziemi ludzie w takich namiotach mieszkają, dostali od rządu, a tu przykład nieopodal domu po trzęsieniu ziemi. Wszystko się zawaliło. Tu chyba nikt nie przeżył, jeżeli był w domu.
Zobaczcie, przejeżdżamy teraz tutaj, gdzie ludzie koczują, bo stracili wszystko. Tutaj były ich domy. Tutaj całe wszystko pozawalane. Jest pełno wolontariuszy do pomocy. Straż, ludzie prywatni poprzyjeżdżali pomagać tym ludziom. Po prostu wszystko tutaj pozawalane. Trzęsienie ziemi było 8 października. Także wszyscy po prostu mieszkają razem w takich namiotach. Nie wiem, co będzie dalej, czy rząd będzie im pomagał, czy będzie im odbudowywał domy, nie wiem. Wychodzę tutaj, gdzie było trzęsienie ziemi. Kurde, po prostu powiem wam, że szok. Pełno domostw. Zajmie to na pewno kupę czasu, żeby to wszystko pozbierać, chyba że faktycznie ludzie pomogą, prywatni. Rząd, no przede wszystkim rząd, tak? Także tutaj aż do Meni Melal, do tej miejscowości wiele ludzi potraciło swoje po prostu domy i wszystko. Szkoda, naprawdę szkoda tych ludzi. Nie, tato, szkoda po prostu tego wszystkiego. Ludzie po prostu w sekundy potracili wszystko. To trzęsienie było dosyć ostre. Jedne z większych, także część ludzi pouciekało, część ludzi nie zdążyła. Zobaczcie. Facet tutaj nam wskazuje drogę, żeby tam iść.
Część ludzi jest tutaj w tych miejscach, także to jest jedna z głównych tutaj miejscowości, gdzie przybywają ludzie z całego świata, ale też jest ogromna ilość rdzennej ludności przekazującej sobie z pokolenia na pokolenie tradycje. Właśnie oni tutaj dywany pletą, różne rzeczy z gliny robią, niesamowite. Różne takie pamiątki też dla turystów, na szczęście. No i dlatego po prostu jest jak jest. Policja wszędzie. Policji jest masa, wojska jest masa. Także już wiadomo, o co chodzi. Schodzimy w centrum trzęsienia ziemi w Maroku. W okolicach tam, gdzie są i mieszkają jeszcze Berberowie. Także pokażemy wam wszystko od środka, jak to wygląda po trzęsieniu ziemi. Nie będziemy się aż tak zapuszczać daleko. Wchodzimy tutaj w teren zawalenie, tutaj gdzie była największa akcja zawalenia. Może tato dalej już nie idźmy, bo to też nie jest zbytnio bezpieczne.
Dobra, ja pójdę, a ty tu zostań.
Także tato chce iść. Ja nie wiem, czy chce iść, powiem wam. Zaraz wam pokażemy dalej. No nie jest to jakiś obraz, który jest fajny do oglądania, ale taka jest prawda. Tak to wszystko, słuchajcie, było. Z zaskoczenia nagle trzęsienie ziemi pozbawiło tyle ludzi wszystkiego.
To jest jedna ruina, jeden gruz. Coś niesamowitego.
Szkoda tych wszystkich ludzi. Wszystkie te wioseczki po prostu runęły
Tak, myśmy dopiero wjeżdżamy chyba w
jak domino. Weszliśmy tutaj do środka.
to trzęsienie ziemi.
Czyli ci wszyscy ludzie, co widzicie ich w namiotach, to oni potracili swoje domy. No i tutaj jestem na gruzach też. Z tyłu jedno wielkie pobojowisko. No ale ludzie powinni wiedzieć, co się dzieje na świecie, jak to wygląda i kto maczał w tym palce. Bo to nie jest przypadkiem, że w podobnych miejscach, o podobnym czasie występują w tym roku dziwne zjawiska przyrodnicze, których nie było wcześniej w takiej ilości w miejscach rdzennej ludności. Oni się nie dają, absolutnie nie chcą podłączyć się pod resztę globalistycznego systemu i trzeba ich inaczej wywalić z siodła.
niż proszeniem czy nakazami. Kafelki, jakieś różne z kuchni rzeczy, materace, piecyk,
Wszystko się tu wymieszało.
bramy, lampy, wszystko. Oni chodzą, słuchajcie, zbierają jeszcze między właśnie tymi domkami jakieś rzeczy i zabierają ze swoich domów po prostu to, co jeszcze da się zabrać i przenoszą do namiotów. No i tutaj po trzęsieniu ziemi także droga ucierpiała. Barierki, po prostu skarpy. To jest droga wiodąca przez góry Wysokiego Atlasu. Nazywa się drogą setek zakrętów Tizincinka. Wiele turystów tutaj też przyjeżdża przejechać się kawałek tą drogą, może akurat nie w tym momencie po trzęsieniu ziemi, ale jest to jedna z takich atrakcji, że można się przejechać taką drogą, zobaczyć wioski lokalnych, jak żyją. No i częściowo ta droga po prostu jest asfaltowa, częściowo nie, więc też zajmuje bardzo dużo czasu, żeby ją przejechać, bo 5 godzin. Tutaj jest kolejne pęknięcie i w ziemi, i na budynku. I facet, który stawia namiot, czyli z tego budynku będą musieli się przenieść tam. No i tych namiotów jest masa. Także tutaj garnki z gliny produkowali, no teraz muszą się zająć czymś innym. Także ten cały biznes, te garnki wszędzie się tutaj walają. Także nie będą mieli dochodów ci ludzie. No i tutaj właśnie kolejny namiocik. Tych namiocików jest coraz więcej. Wszędzie stawianych i przenoszeni są ludzie, bo jest niebezpiecznie spać w tych domach.
Głównie poszły te stare domy gliniane. Tam w górach widać, cały spłynął daleko.
Tu całe osiedle, ta cała góra była przecież w domach, to też jest rozwalona. Tam gdzie ten, nie, tak, tam gdzie ten niebieska płachta jest.
Niebieski? Z przodu też. Tutaj chyba jedna z gorszych, nie? W prawie miejscowość.
Wszędzie popękane domy. Tu przed nami ktoś rozbija namiot.
Czyli po prostu ci wojskowi dostarczają namioty, rozwożą po całym tutaj tym terenie.
Tak. No i tam jak żeśmy jechali wzdłuż, widać namioty też żółte i niebieskie tam daleko.
Prały babki ręcznie wszystko w rzece. No ale tutaj to opłakany jest ten obraz. Wszystko tak jakby każda ściana. Wszystko będzie trzeba po prostu usunąć. No i kwestia jest, czy to jest bezpieczne do mieszkania i budowania jeszcze raz.
No i oni tu budują w nieoczekiwanych miejscach, na urwiskach albo pod wielkimi górami, gdzie kamienie mogą w zimie lecieć z lawą, ze śniegiem. To jest dla mnie zaskoczenie. Jest lekkie drgnięcie i to wszystko leci w przepaść, a tu przepaście są naprawdę przepastne. O kilkaset metrów w dół ściany pod bardzo dużym kątem. Niesamowite. Czemu oni tak robią? Czy to jest ich ziemia rodzinna? Trudno powiedzieć. Ale wszędzie są te urwiska. No. Rumosz skalny. Widać, jak podsypał znak, jak to się sypało z tych gór. A to nie jest wysoki skłon. Jeszcze. I nie jest taki stromy, bo są bardziej strome. Ten pokażmy tutaj. No i barierka rozwalona przez kamienie.
Rozwalony. Ale znak odsypali, żeby było wiadomo co i jak. Ale widoki piękne. Także niesamowita natura, góry, rzeki, krajobraz niesamowity, no i setki, setki kilometrów ciągnący się. Także my dalej jedziemy serpentynami. Na szczęście chwila przerwy, bo jest asfalt. Bardzo ważne. Ciężko się jedzie, tak jak już wspomniałam, bo i motorki jeżdżą tutaj lokalni, którzy znają dobrze trasę i oni przyspieszają, więc nigdy nie wiadomo, kogo można się spodziewać za zakrętem. Kolejna górska wioska, też uszkodzone domy. Pokazujemy Wam po prostu po kolei, jak tutaj to leciało i tam, gdzie możemy dojechać, bo nie wszędzie uda nam się dojechać.
Ale tutaj jest trochę tych namiotów porozkładanych. No i wojskowi jeżdżą i rozwożą te namioty. Widzieliśmy jeden wóz wojskowy. I chyba muszą ci ludzie czekać dosyć długo, bo to zanim porozwożą po tych wszystkich miejscowościach, to trochę to będzie trwało. Także to jest Park Narodowy w Maroku, Toubkal. That way? Dziewczynki usiadły sobie tutaj na tym. No. Mhm. Okej. Mhm. Aha, okej. Tato tutaj zauważył, że przez wioskę prawie przeleciał ten głaz i zatrzymał się gdzieś tam przed domami, ale te domy i tak są zrujnowane. Tam jest ten głaz ogromny, także jak było trzęsienie ziemi, to te głazy po prostu leciały na domki i część po prostu zburzyły kamienie. Dojechaliśmy do kolejnej miejscowości przez przełęcz Tizi Test. No i tutaj już jest poturbowane masakrycznie. Nic prawie nie ma, zrównane z ziemią zostały domy. Jest masa namiotów rządowych, jest wojsko do pomocy. Także tutaj ta miejscowość została po prostu kompletnie zrównana z ziemią. Też przed chwilą była telewizja, jakoś nakręcali tutaj, co się działo, co się wydarzyło, jak to wygląda, jak ludzie sobie radzą. Także tak to wygląda. Mało domostw po prostu ocalała. No i całe rodziny śpią w tych namiotach. Te namioty są dla nich przyszykowywane. No i też z innych tutaj miejscowości, które <laughs> mają po kilka domów w górach, gdzie są ściągani. Tutaj się złożył cały budynek. No i z przodu wojsko. I samochody, namioty stacjonują właśnie w tych wioskach, które najbardziej ucierpiały. Zobaczcie tutaj z przodu ściana po prostu pękła na pół. Tutaj tak samo instalacje, druty. Idziemy jeszcze kawałek. Tu tak samo, że każdy powinien sobie zadać pytanie, dlaczego właśnie tereny parków narodowych, dlaczego rdzenna ludność. To wszystko idzie pod po prostu rozbiórkę, nie da się tutaj ani funkcjonować. Widziałam, że ludzie zbierają jeszcze te swoje różne rzeczy z domów, jak mogą, wyciągają pojedynczo, noszą. No tato dobrze zauważył, że tutaj wygląda na to, że to jest główna baza Właśnie pomocy. No bo tu jest najbardziej poszkodowane. To jest tak jakby wszystko zmiecione całkowicie i zrównane z ziemią. Także oni się ustawili chyba w tych miejscach, gdzie jest najwięcej ludzi poszkodowanych. Jeszcze kawałek przejedziemy i będziemy już wkrótce zawracać, bo musimy zdążyć przed zmrokiem wrócić, a ta droga jest skomplikowana, no i długa, 130 km prowadzi. Tutaj tak samo wzdłuż drogi, cała ta miejscowość. Historyczne budynki popadały, twierdze jakieś tutaj, warownie, które mieli, gdzie turyści przyjeżdżali z całego świata, żeby się przejechać tą jedną z najpiękniejszych dróg w górach Wysokiego Atlasu. Tam tak samo cała historyczna budowla legła w gruzach. Zostały tylko szczątki. Teren, tak jak widzicie, niesamowity, czerwone góry roztaczające się dookoła. Także ludzie spędzają razem czas. Tutaj nie wiem, co tu się dzieje, ale chyba część dzieci jest wywożona stąd. Mi się wydaje, że część ludzi jest wywożona. Ewakuacja tak, i część na przykład dzieci nie była w tym czasie w tych wioskach, bo dopiero przyjechali. Ta dziewczyna, jedna i druga. Teraz zobaczymy to wszystko już. Tutaj jest obóz kolejny. Osiołki pomagają. Ludzie, oczywiście wolontariusze lokalni. I tutaj pranie dzisiaj było, bo też widzieliśmy, jak robili pranie. I pranie jest porozwieszane tutaj po krzakach i schnie. Także wszystko piorą, bardzo czysto chodzą ubrani. Także nie ma tutaj brudu. Wszystko jest po prostu na bieżąco myte, prane, czyszczone. Dywany też widzieliśmy, jak kobieta prała ręcznie, deptała po nich. Także mimo, że są biedni, to widać po prostu, że dbają o higienę. Też mają bardzo kolorowe ubrania. Tak jak widzicie, na tych krzakach schną. No akurat dzisiaj nie jest gorąco. Jak na Afrykę to jest dosyć chłodno, bo jesteśmy wysoko w górach, na czterotysięcznikach, tak jak Tobukal. Słuchajcie, dzieci wiozą do domów, tam gdzie było wcześniej trzęsienie ziemi, pozabierali dzieci, ewakuowali ludzi i te dzieci dzisiaj wracają do domu. Domek pasterzy, nomadów, jeszcze drabiny tam są, też zaczął się walić. No nie całkiem, ale zostały części z tego domku. Cały czas jechaliśmy wzdłuż tej rzeki, ale tutaj jest najładniejszy kolor i ona jest najszersza.
No i wszystko się toczy wzdłuż tej rzeki. Wszystkie te wioski, co wam pokazywaliśmy, to były właśnie wzdłuż zbiornika wodnego. Dlatego było zielono, ładnie. No i tutaj naprawdę niesamowity kolor. Tato na tle rzeki. Kolor emeraldowy.